Uwaga, uwaga, zapraszam wszystkich Państwa na demonstrację przeciwko podatkowi od deszczu. Będzie to wszystkich dotyczyło, nawet tych, którzy przechodzą, nawet nie patrząc tutaj. Zapraszam do przyłączenia się, do pokazania urzędnikom, że nie chcemy mieć nowych podatków, że chcemy mieć państwo obywatelskie, że chcemy mieć państwo oparte na zasadach republikańskich, czyli wolności i praworządności, a nie tego kołchozu, jaki dzisiaj nam funduje rząd i lokalny, i państwowy. Mamy tutaj główkę kapusty, ona reprezentuje rząd. Podlewamy ją co jakiś czas, licząc na to, że urośnie. Od 10 minut jest niestety taka sama. Jakby urosła, to może rząd zmądrzeje i tutaj te podatki jakoś nam zlikwiduje, nie będzie nas obciążał za to, za co dzisiaj właściwie płacimy we wszystkich innych podatkach. Czy to są podatki miejskie, czy to jest podatek dochodowy, czy to jest VAT, czy to jest CIT. Wszyscy Państwo płacicie za ekscesy rządu, a nic z tego właściwie nie macie. Coraz więcej usług jest płatnych, czy to jest przejazd po autostradzie, czy najnowszy pomysł rządu, że będziecie płacili za to, że pada deszcz. Ile trzeba do tego, aby się spełniła przepowiednia Orwella z 1984? Ile trzeba do tego, żeby państwo objęło całe wasze życie swoją gestią? Ile będzie trzeba do tego, aby państwo się wepchało do waszych własnych domów, decydowało o tym, co wy we własnych domach możecie robić?
Rządu racja, urzędników racja, dosyć, wara, kontestacja!
Znowu może podlejemy nasz rząd. Jest mała nadzieja, ale Polak nigdy się nie poddawał, szczególnie w chwili takiej próby. No rząd nie widzę, żeby chciał zmądrzeć.